Cześć wszystkim, z tej strony Kubasit. Wiem, nie było mnie długo na YouTubie i bardzo was za to przepraszam, ale postaram się wyjaśnić to w innym filmiku. Dzisiaj mam do was małą prośbę, a chodzi o to, że mój niepełnosprawny kolega, którego teraz widzicie na ekranie, zbiera na samochód w automacie. Pod filmikiem będzie link do zbiórki. Jak klikniecie w link, będzie wszystko opisane. Ja nie będę tu mówił, bo nie chcę wyjść na durnia, że coś przekręcę. Sami sobie poczytacie. Jakbyście mogli, wysyłajcie komu się da. Najmniejsze kwoty. Najmniejsze będą zawsze te. Sprawiały mu radość. Ja wam bardzo będę dziękować za to w swoim i w jego imieniu. No dobrze więc. Link, tak jak mówię, będzie pod filmikiem. Ja was żegnam. Trzymajcie się, cześć.